Dobra, dobra, mordo.
Jeśli czujesz się szczęśliwy w gronie, klasz, klap, klap.
Halo, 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 co jest? Co jest? Czekaj Maćku, mam ważną informację dla naszych widzów. A więc, zbliżają się święta i nie macie jeszcze pomysłu na prezent dla gracza? To wbijajcie koniecznie na Instant Gaming, gdzie możecie kupić tanie klucze do gier na różne platformy. Między innymi Steam, Origin, PlayStation, Xbox, co tam tylko chcecie. Dodatkowo zainstalujcie rozszerzenie Instant Gaming do przeglądarki, której używacie. Dzięki temu będziecie na bieżąco, ile kasy zaoszczędzicie. Prawda, że super? Także nie czekajcie, odwiedźcie Instant Gaming. Link dostępny w opisie filmiku.
Słyszają mi się usta, jak mówię?
Inaczej. Tak mówisz.
Cześć panowie, co tam?
Siema, siema, siema.
<laughs> Jak tego słychać głośno.
Admiros, Admiros, Folut.
Nie wiem, o co chodzi.
No dobra, posłuchajcie, dzisiaj wyjątkowo nie będę mówił swoim głosem, także wszystko w porządku będzie i będzie mój naturalny głosik.
I robimy ufoluda wszyscy. Wszyscy po kolei ufoluda.
<laughs> No dobra, zaczynamy zabawę. Kto pierwszy padnie? O, Rocky! Dał radę.
Fuck.
<laughs> Sorry!
Okej, idziemy numerkami.
A jaki mam numerek?
Pierwszy.
Nie!
No najgorzej, idziesz.
Dobra, patrz, pa, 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 pa.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Aaa!
Numer 3. Dalej, lecisz. Masz numer 3. No dobra, dogadamy się. Idę pierwszy, patrzcie, patrzcie, porobię to zaraz.
Ale...
O, jak miło, jak fajnie.
Hej, Chucken!
O, ciekawe.
Masz numer pierwszy.
Co to jest?
Hej,
Uważajcie, idziemy od
Ty masz numerek z sobą?
Chucken!
końca. Ja nie idę pierwszy.
Numer 1!
Nie idzie.
Chucken, go, go, go!
Przestańcie mnie bić, to pójdę. Przestańcie mnie bić, to pójdę.
Idziesz, idziesz.
Dobra, to chodźcie, pokażę wam, jak się to robi.
Pokaż!
Mamy to!
<laughs> No to poleciał.
Dobra, lecę drugi.
Dajesz, skacz, skacz.
Które, lewo czy prawo?
Brawo.
Prawo, prawo.
Brawo.
Dobra, lecę lewo.
Brawo.
O!
Prawy, prawy.
Dobra, teraz prawo.
Łatwo. Chłopaki, który teraz środkowy?
Spróbuj środkiem.
Geronimo!
Ej, idźcie tam, bo potem zapomnimy, które były.
O kurde!
Co to było?
Ale nie razem, nie razem! Bo się nie spychajcie się czasami! Ej, zostało 30 sekund. No nie mogę z was po prostu, nie? No nie mogę z was po prostu, nie mogę z nich. Okej, Gro, kocham cię, błagam cię. Spraw, abym wygrał, chociaż raz w życiu coś wygrałem.
<laughs> Wow.
Tak! Oh my god, no!
No i mamy zwycięzcę Sharikana. Pamiętajcie, że musicie odczekać 30 sekund, żebym wbiegł do góry.
Trzymać się jak najdłużej.
Poczekajcie 30 sekund, poczekajcie 30 sekund.
Ale Six, spadaj mnie stąd!
O, dobra!
Won na dół!
O, ty!
Halo!
No za jakiś... Zdradzili cię!
Wszystkich! O co się?
Nie!
Nie ma! Nie!
O bo, o Chryste, ty!
Nara! Nara!
Nie, no come on!
Nara! Nie dam wam! Nie! Nie!
Łatwo.
Nie mogę wskoczyć!
Stoją tam na górze i... No co to za sojusz, halo, chłopaki!
Wypad! Teraz ja jestem u góry! King of the Hill! Kici, kici!
Spadaj!
Nara!
A, dobra.
Nara! Nara! Aaaa! Jest! Łatwo! Dobra, dobra, to teraz co muszę tu robić, bo pominąłem?
O, czekaj, to znaczy to, o mój Boże.
Kurwa, za mapę wpadłem! Co ja odpałem? Ale przynajmniej zobaczymy Admiros, Scorpion, SX, Lagrump and Bananiasty.
Dobra.
Kto wygra? Admiros pierwszy atakuje przeciwnika.
A, mam nóż.
Biegnie.
Co to znaczy, że mam nóż?
Co to znaczy, że Manusz? Że jesteś Januszem pewnie. <laughs> Taki suchy żart. Janusz, usuń szy i dodaj ży i będzie Janusz.
Ja mam pomysł, Stix, bądź sprawiedliwy, chodź, skoczymy sobie po prostu, ja na prawo, ty na lewo, po prostu.
Dobra, to co? Prawo, lewo?
Prawo, lewo.
<laughs> Dobra, kto będzie tutaj uciekał, kto będzie gonił?
To ma czapkę.
O, widzę. Nie goń mnie! Nie goń mnie!
Z włosy mi zimno.
Nie!
Szybciej bić!
Nie! To moja! No co jest? <laughs> Co?
A, moja czas!
Moja! <laughs> Dawaj, bo mało sekund! 10 sekund chociaż!
Ej, a może chcecie szafkę, Admiros, puchu, do góry.
Łatwo. A teraz oddaj mi, już daj mi podtrzymać, ej.
Nie, nie! No, dobra, ostatnie 3 sekundy. <laughs> O, sorry. Teraz będę grał na chill. Dobra, to jest moja mapa.
Oj panowie, oj.
Hide and seek.
Unikaj ludzi z nożem! Unikaj ludzi z nożem!
Nie, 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 nie! Trzeba się ukryć, żeby się nie dać, żeby się nie dać. O, goni go, goni go. Mam nadzieję, że nie poleci do mnie. O, a, nie! Uciekam, uciekam, uciekam. <laughs> Przepraszam! Nie ma miejsca na naszą dwójkę. Dobra, dobra, przepraszam, uspokoiłem się. Uuu. O, Skybox. Ja tego nie potrafię.
Push!
Mówisz, Mushingo jest!
Push! Harder! Stronger! O kuźwa!
O karamba, to jest dzikie!
O, ale w ostatniej chwili zdążyłem, what the fuck?
Jezu, co jest grane?
Tam gdzie jest jasno!
O kurde, kurde. Spokojnie, spokojnie!
O kurde!
Dobra, nie chcesz?
No dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Dobra. O co chodzi? Co jest?
A, strzelamy do siebie, dobra.
Co jest? Co?
O kurde, ty.
Jak się to gówno reloaduje, nie mogę.
O, o!
Jest!
O, teraz zgadywanka.
Który?
Żółty, żółty, zawsze żółty.
Dobra, jak śnieg.
Dokładnie, dokładnie. O, nie wyszło, nie wyszło.
<laughs> O, teraz Rocky.
Dobra, różowy. Będzie idealnie. Błagam!
O, o.
Dobra. Nie no, śnieg taktyka zawsze zadziała. Wierzę w to. Wierzę w to.
Nie.
Kurde!
O nie, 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 dobra. Mam nadzieję, że mój zielony kolor.
Nie ma.
Proszę, nie zawieź mnie.
To co, do finału?
Proszę, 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 proszę.
Tak, do finału.
Dobra,
50-50.
50.
niebieski, mój motyw przewodni kanału.
O.
Mój motyw przewodni, proszę, proszę!
Jo!
Dobra.
Ej, co ja?
Co?
<laughs> Znowu?
No dobra, ciul, niebieski!
Co się stało?
<laughs> Dobra, dobra.
Czemu ja znowu? Jakie to niesprawiedliwe
O!
Ale...
gówno!
O, S.
No dobra, no to śnieg Tactics, wierzę.
Ja robię to raz, patrz. Robię niebieski, bo to jest bezpieczny kolor teraz, patrz, ja to czuję. O, proszę, jakbym wiedział.
O kurde. Dobra, czerwona bomba będzie. Czerwona bomba będzie.
To Admiros, zapraszam na mój kanał. Oh yeah. Jest, pierwszy raz. Montażysta nie będzie musiał zmieniać. Ej, widzicie to? Widzicie to? Widzicie to? Widzicie to? Wyróżniam się od was, bo wygrałem teraz. Tu, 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 tu.
Serio?
Ej, to jest chyba jedyna ulubiona moja gra z
Ej, nie!
Uuuu.
tego, bo przynajmniej nikt mnie tutaj nie zabije.
Co tam u was? Tak, ja będę pierwszy.
Walimy szota, walimy szota.
Chucken, ja ci powiem który, okej?
Dajesz, mów, mów, mów.
Czerwony Chucken!
Dajesz, wybuchaj!
Wybuchnie, to nie jest!
Ej.
Ene duelike faka talwa usle spakę.
Mógłbym cię mordo uściskać.
Le, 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 le. I wybieram zielony!
Mojego dika.
A, k***a, zielony miał być!
Okej, mogę to zrobić.
Ej, dobrze robię.
Ale nie teraz, wybierz zielony, wybierz zielony!
Ale nie teraz, nie teraz, chodzimy następny ten.
Zielony, zielony to musi być. O, jeżeli zginie...
Nie wierzę ci.
Nie!
Oj nie.
Grumpik robi to.
Dobrze, że misklika zrobiłem wcześniej, bo już był po mnie.
Czerwony!
Zielony to w teorii, że jest dobre, a czerwony to w teorii, że jest złe.
Czerwony!
Ale w alternatywnej rzeczywistości tak naprawdę
No dawaj złe.
Mamy sekundy!
wybierając zielony powinny być...
Klikaj, klikaj!
O!
I?
Wow!
Dobra, które?
Żółty, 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 śnieg, żółty, żółty, żółty.
Wybuchaj, żółty, taki co wybuchnie.
<laughs> Chucken, żegnaj, miło było.
Wybuchnie!
Ale miałem farta, że akurat nie musiałem wybierać tam. No i to wszyscy co lubią. Czerwone, zielone.
Dobra.
Raz, dwa, trzy, twoja stara patrzy.
Co to się wydarzyło? <laughs> Co tam się wydarzyło? O! O, ale było blisko, nie wiem, czy ktoś jest za mną. Ktoś jest za mną? Halo? A nie, jestem sam! Jestem sam! Chyba. Nie wiem. To oznacza, że jestem sam? Nie patrzcie się. <laughs> Zjebałem to. Ja pierdolę. <laughs> No ja chciałem przeskoczyć za tą czerwoną linię.
Dobra, nie jest. O, nikt tutaj nie jest.
Jednego udało mi się. Nice. Dobra, teraz ten szuka. Sorry. <laughs> To moja miejscowa. Uciekać! Okej, udało się, udało się. Ale fuck. Hello. Pomachasz mi?
Dobra, walimy Szymka, walimy
Ośmiu.
No, czemu mnie?
Szymka.
To wy się walcie, a ja biegnę do przodu.
Kuźwa, skupiajcie się na samych sobie.
Walcie się. Róbcie wojnę ekip, a ja lecę.
A, że to jest taki ten, Battle Royale.
Kurna, tylko
Serio?
Siema, banan.
Siema.
Będę cię spychał, to nie będziesz nie spychał.
Tyry, tyry, ty, ale biegnę jak kurde Speedy Gonzales. Nie zatrzymuję się. Kuźwa! Uuu, będę drugi, jest i... O, chcesz mnie wypchnąć? <laughs> Chcesz? Dobra, wypychamy, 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 wypychamy! Wypychamy go! A! Dobra, to jest Tika!
Nie, nie ma tak łatwo.
<laughs> Dobra, wypychamy, wypychamy!
Kurde.
Nie! O nie, Mano, przepraszam, nie chodź, chodź.
Wypychamy! O!
Powodzenia.
Powodzenia.
Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Nie!
Jest! Dobrze!
Gratuluję, Baleniasty, gratuluję. Wspaniała runda, uczciwie wygrana. Nie! Przewodnik Grypsu na Krablej Kulturka. Przykład gitów, którzy się nie rzucają. <laughs> Przykład frajera, który zrzuca na kulturce. Jeśli ktoś zrzuca na kulturce, to jest najzwyklejszym frajerem. Od razu musisz napiętnować takie zachowanie. Lista frajerów gitów, lista gitów, Jami, Minio, analny Rafał z klanu Tirsa, stary Rafała, <laughs> lista frajerów. <laughs> Listy będą aktualizowane. Ja wiem, co tu się wydarzyło? Okej, rozumiem, muszę się chować albo łapać.
O nie! Siema Roki, siema Roki, no rozglądaj się, rozglądaj się.
Dobra, dobra próba, Sojka, dobra próba. Dawaj, może
<laughs> Ale go wziąłem, ale sorry. Dobra, jeszcze raz. O ty!
Ej! Ej, Roki zginął?
Sam mu się rzuciłem.
Siemanko kochani, z tej strony montażysta Maćka. Chciałem wam powiedzieć, że koniecznie zostawcie subskrypcję oraz lajka, ponieważ Maciek wam tego nie powiedział. Oraz gdzieś tutaj pojawia się jakiś fajny odcineczek, który możecie sobie obejrzeć właśnie w tej chwili na moim mordzie. Subskrybujka i trzymajcie się kochani do kolejnych odcineczków. Cześć!